Czy ten samochód może trochę ciszej chodzić?
Nie da rady.
<laughs> Nie da rady?
Nie da rady.
Przywitaj się z widzami.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co robimy?
Jedziemy na Żabkę, ale na stację paliw. To jest hit. Zobaczymy. Płacić za benę w Żabce? Zaraz będziemy czynsz mieszkania opłacać w Żabce.
No już można przecież.
Czynsz?
Czynsz nie, ale za prąd, za gaz.
No, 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 no.
Z rachunki normalnie w Żabce zapłacisz. Także jedziemy nagrywać materiał na Sprawdzam Jak, a wy widzicie backstage tego wszystkiego. Kiedyś tak uderzę w ten obiektyw, że się zbije. Oprócz hot doga na stacji, opłacenia rachunków, można zatankować.
What? Bro, what are you talking about, man?
W Żabce.
Ciekawe, czy gaz będzie.
No.
Jakie ceny będą?
No właśnie, po ile jest bena na takiej w Żabce?
Jestem ciekaw, czy ona jest oklejona jako żabka.
Że dystrybutor?
No. Ale trzeba tak, hot doga zjeść. Na pewno.
Tak.
Sprawdzić ceny. Na pewno.
Na pewno.
Sprawdzić stan toalety.
Na pewno.
Wykąpać się.
Oj nie.
Nie?
Nie. Ale to jest naprawdę dla mnie nowość. Kiedy usłyszałem, że jest stacja paliw obrędowana jako Żabka, no to trochę mnie to skringe'owało.
Ryje trochę beret.
Trochę ryje beret.
Trochę ryje beret. Jesteśmy w Opolu.
Jesteśmy w Opolu.
Gdzie jesteś? W Opolu. Gdzie? W Opolu. A to był kiedyś ten trend. Jestem w Stegnie? Podjeżdżałem pod żabkę. Zostały nam, kurna, trzy minuty. No co, jedziemy zobaczyć tą żabkę. Rozejrzeć się, jak to wygląda. I będziemy zaczynać nagrywanie.
Oby się nie okazało, że jest zamknięta.
<laughs> Albo, że nic tam nie ma.
No. Czego akurat Opole?
To jest dobre pytanie. Ja myślę, że mógłbyś zapytać panią.
No co taka pani mi z, z recepcji powie?
O, o, o! To tu?
To to.
To to?
Ale tu przyjedziemy, bo jest blisko.
Tak, bo pomysł jest też taki, żeby skonfrontować z tą taką zwykłą żabką. Jest, widać.
No i widzisz.
Jest Vivio. Vivo.
Viva.
Vivo? Viva.
Viva i kurde, widzisz, jest napisane Viva, a nie.
Nie jest napisane Viva.
No ale to nam może nie przeszkadza aż tak bardzo.
No to jest to cudeńko.
Viva, ale widzisz? Na dole jest napisane Żabka.
Viva żabka?
No Viva i pod spodem był mały brand Żabka.
Ale jest, zobacz, chyba drive. Zobacz, no.
Jest, no. To czekaj, bo tak nie możemy się tak, żeby...
Afiszować, nie?
Tak. Aha, no tu jeszcze mogę.
Detektywi.
Godziny poranne.
Inspektor Gadżet. I co sądzisz? Najprzystojniejszy?
No nie wiem. No patrząc po tym, no to co? No to tu jest sklep Żabki, no ale za benę płaci się w Żabce.
Co co, chyba pójdę zobaczę, oblukam.
No możesz pójść oblukać, no.
Kupię, kupię jakąś wodę choćby nawet, nie?
No.
Godzinę później. Siedziba W jedenaście.
Jest tam gościu, który serwisuje, jednocześnie mam wrażenie, że jest właścicielem tej stacji, chodzi i na razie y, te tank, dystrybutory są w trakcie serwisu. Tam jest informacja, że nie zatankujesz, bo się serwis robi. Mówi, że to jeszcze chwilę potrwa. W środku wygląda tak jak żabka, jest też toaleta.
No.
Mm. No ale ten gościu jakby cały właściciel chodzi na zewnątrz i...
Znaczy nie, no na pewno, no, to jest dla niego reklama, no to...
No ja wiem, że jest reklama, tylko...
No sensowne, gdyby nas wyrzucił.
<coughs> Tylko mówię ci, jak, jak, jak to jest, nie?
No jasne.
Ja bym chwilę jeszcze poczekał, yy, bo jest ta praca serwisowa.
No tak, no jak nie można zatankować, no to musimy poczekać.
Bardziej bym poogrywał ją teraz. Tu widać, że to była kiedyś stacja, która została, pawilon, który został po prostu zaadoptowany przez żabkę.
Ale jest o tym dużo.
Lecimy.
Jest jeszcze pracownik tej stacji. Nie wierzę w to. Możemy?
Tak.
Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy, mam nadzieję, że pierwszymi osobami z internetu, którzy skorzystają ze stacji Żabka. Jesteśmy w Opolu, przy ulicy Pruszkowskiej i tutaj otworzyła się, w cudzysłowie, stacja paliw Żabka. Jak wygląda i czy rzeczywiście jest to stacja? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy.
Wiesz, o czym jeszcze pomyślałem? Żeby moż- że możemy się przejechać po innych stacjach paliw tutaj, na przykład i zobaczyć, jakie są ceny.
I zobaczyć, jakie są ceny? Możemy, no.
Co nie?
Dawaj, przelej może tutaj z tyłu, nie? Ja ci otworzę szybę. Albo ty byś... Albo ty możesz, po, nie wiem, żebyś...
Ja myślę, stary, że po, po prostu powinniśmy to nagrywać.
O, ten gościu jest tutaj, już, już, już coś, już coś nie gra.
Prze, prze, prze ten.
Przechodź.
Potrzymaj chwilę.
sześć trzydzieści dziewięć. Ty no dobra cena. Idzie? Idzie. Tankuje z żaby. Niesamowite. Ty, dobra.
Dymitr poszedł nagrywać do środka, już nie będę robił kurna spektaklu i wchodził z kolejną kamerą, ale czekam. Już z dobre dziesięć minut go nie ma. Krótka relacja, pewnie jakiś hot dog wleci. Zobaczymy. Idzie, idzie, idzie.
Fajnie wyszło. Siemano.
Siemano.
No dobra. Mam zakupy poczynione. Specjalnie wziąłem różne rzeczy.
Dowiedziałem się też kilku ciekawych historii, to zaraz wam pokażę co. Natomiast oczywiście musimy, moi drodzy, sprawdzić tego hot doga. Normalny, normalny hot dog, nic, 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 nic. No ale chyba to można było się tego domyślać. Niemniej jednak całość wydarzenia zarejestrowana jest oczywiście na drugim kanale, jak sprawdza, wejdźcie, zobaczcie, oglądajcie.
Dziękuję.
Proszę bardzo! A ty wyglądasz na filmikach na mniejszego.
Tak, powiedział?
Jedziemy do innej żabki, to raz, jedziemy na inną stację benzynową, zobaczymy, jak to się ma do innych e, tego typu miejsc. Trzeba poogrywać, bo w ogóle nie mamy ogrywek.
No ja idę.
No to podjadę, no bo ja i tak tam to zdjęcie, to zdjęcie.
To zdjęcie jeszcze musimy zrobić.
Co jest?
Zepsuł się.
Zepsuł się.
Chciałem wam powiedzieć, że już jedziemy, ale jednak jeszcze nie jedziemy. No nie widzę zupełnie nic. A no nie, no to obrzydliwie wygląda, jak go trzymasz w buzi.
That's what she said.
Jedziemy jeszcze pod... Sprawdzić te ceny, nie?
Tak, tak. Do żaby.
No na stację też. Ale co, że drożej czy taniej?
Drożej.
Tu drożej?
Tu drożej. Pięć gryla.
Patrz, ale żabka podjecha. I konkurencja sprawdza ceny.
Tak, tak, tak. No i ona tam stanie, to ja nie pojadę. Ja muszę zaparkować.
Dobra, to idź zrób zakupy i później. Będziemy wyjeżdżać, to tam się zatrzymamy.
To co? Zaraz przyjdę.
Dobrze.
To się nagrało?
Tak. Ale to ja bym nagrał jeszcze raz. W polu nagrywane podsumowanie. Ale tak naprawdę nie, co ja gadam, zakończenie w polu nagrywane. Dajcie znać, co o tym myślicie. No i co, moi drodzy, do kolejnego odcinka. Dziękuję wam ślicznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. Oj nie, jakaś dygresja wpadła. Głębsza myśl. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. A. I pamiętajcie jeszcze, że na koniec trzeba zasubskrybować kanał tu u góry i tu na dole. No i co, do następnego.
Dobra, zjeżdżamy.
Jest hot dog, jest impreza.
Tę stronę, bo wtedy będę mógł się patrzeć w stronę y, słońca. Do odcinka, normalnie do odcinka.
Foty zrobiłem. Wbijajcie na Instagrama.
Ta, a to możesz pokazać?
Foty?
No to na tym z oddalenia będzie widać?
No pokaż.
No tu, przecież ty robiłeś tym.
A no to jak mam na tym pokazać tu?
No obróć ekranik.
Aha, ale ja nagrywam teraz.
Tak, proszę bardzo. Ładne światło bardzo to jest.
Wiesz to, znasz to przysłowie, że ładnemu nawet światło ładne.
Nie we wszystkim ładnie.
Kulturalni zero.
Madam?
Ale ładnie przeszło.
Przystawki już zjedzone, a teraz wjechały nam główne dania. Gęsie pipki.
Wiesz co to są gęsie pipki?
Pewnie wnętrzności.
Nie. Żołądki.
No, no, no tak myślałem.
A, albo mogą być to szyjki.
Co jest ciekawe, jesteśmy sami, znaczy jesteśmy my i pani. Na początku było lekko creepy, teraz już nie. Jemy dalej. Piu, piu. Dużo ludzi tu w ogóle przychodzi i, i patrzy, nie?
I patrzy. No. No dobra, pięćdziesiąt złotych to kosztuje. Porcje, żebyście sobie nie pomyśleli, one są naprawdę nie dosyć wielkie.
Będziesz mnie nagrywał jak jem.
Mhm.
Idealny moment. Tak, za to dziękujemy.
Za to dziękujemy. A rachunek poprosimy, dobrze?
Kartą.
Kartą, kartą.
No i co powiesz, Dymit?
Nie no, że ładna to jest w ogóle okolica. Jakbyście nie wiedzieli, gdzie jesteśmy, to jest ulica Włodkowica we Wrocławiu. Bardzo taki przyjemny teren. Czemu to pani tak się
Musisz powiedzieć, że niedaleko pasażu Niepolda. To wszyscy wrocławianie będą wiedzieli.
Ale ogólnie naprawdę bardzo uroczo tu jest. Nie musicie tylko uważać na to, jak tu przyjedziecie, jak tu z parkingiem, bo broń Boże nie stawajcie na tej ulicy. Ja kiedyś stanąłem i dobrze, że pani mnie miła poinformowała, że szybko, szybko, bo właśnie jadą zawijać. I tutaj blokady mega często stawiają. Tam jest parking. siedem ziko za godzinę.
Chodź, Dymsza. Jak ci się te, ja, i powiedz, jak ci się ten Kraków podoba?
Dymszako?
Bardzo ładnie tu w Krakowie, nie?
A my nie jesteśmy w Tel Awiwie? Jakoś tak nie wiem.
To co? Wskakujemy do Formuły jeden, jedziemy do firmy.
Tak.
Kiedyś tak uderzę w ten obiektyw, że się zbije. <laughs> Średnio śmieszne. Dojechaliśmy!
Puścić, wiesz?
Dojechaliśmy!
Jutro, a nie sobota?
Nie, Szolca jutro. Co to zrobi? Nie, to muzyka. Eee, no to jutro musimy go wypuścić.
Moi drodzy,
To jako zapowiedź.
No. Tak, tak, tak. Taką ala zapowiedź zrobimy.
Ale myślisz, że się Myślisz, że będzie ten?
Nie rozumiem.
<clears throat> wrzucam film
Boom?
Myślę, że się
Myślisz, że, że...
na YouTube'a i widzimy się w kolejnym materiale.
wyklipi. Myślę, że się klipi, no. Widziałeś to wypłynięcie?
No tak przeglądałem to wstępnie, że tam jest.
To jest... No. O której byś mi to wysłał?
Nie wiem. No nie wiem. Na pewno jutro, co nie? Przed szesnastą to będzie.
Nie, no przed szesnastą najlepiej jakby to było rano, żebyśmy mogli to wrzucić jeszcze.
No.
Dobra, to co? Na razie chłopaki i dziewczyny.
No.
Wszystkiego dobrego. Pa, pa!